Cześć, siemaneczko, witam serdecznie. W dzisiejszym filmie chciałbym wytłumaczyć wszystkim, którzy nie wiedzą, jak działają buildy, jak działa damage w Monster Hunterze, jak działa matematyka. Chciałbym to wszystko wytłumaczyć w tym filmie. Dlaczego będę mówił o matematyce w tej grze? Ano dlatego, że głównie buildy właśnie polegają na matematyce. Także zaczniemy sobie tutaj od tego, że mamy dwie bronie, na których podstawie to, co tu widzimy, wyjaśnię każdą rubryczkę, którą widzimy, żeby wiedzieć, o co chodzi tak naprawdę, jeśli wybieramy jakąś broń, na co zwracać uwagę, a na co nie. Tak. Co oznacza ten atak? Ten atak oznacza damage, z którego wyliczamy motion value ataku. Jeśli nie wiecie, każda broń ma swój moveset i każdy atak z tego movesetu ma jakieś inne motion value, jakiś inny przelicznik, który bierze z tego ataku. Więc jeśli przypuśćmy, miałbym tutaj młot i pierwszy atak z podstawowego komba Overhead Smash ma motion value 37, to wyliczamy 37% z tego 210. I wtedy sobie mnożymy to 210 razy 37, 0,37, czyli 37% i wychodzi nam wynik na papierze, jaki teoretycznie powinien nam ten młot zadać z tego ataku, ale oczywiście później jeszcze to jest mnożone przez wiele innych czynników, więc ten atak się różni. I do tych czynników przejdziemy następnie, czyli tak jak widzimy, mamy Affinity. I czym jest Affinity? Affinity jest to po prostu critical damage, czyli mam tutaj szansę na zadanie krytycznych obrażeń, które wynoszą 25%, zwiększone są te obrażenia, tak? Czyli jeśli siądzie mi kryt, mam 25% zwiększone obrażenia. Natomiast może być critical ujemny, czyli mam szansę na zadanie minus 25% obrażeń. Z czego to się bierze? Bierze się to z tego, że jeśli broń ma tutaj duży ten atak, duży damage, to jest to rekompensowane tym, że ma minusowe affinity, a jeśli ma mały damage, to ma dodatnie affinity. Tak to w Monster Hunterze jest jakby balansowane. Czyli jeśli ma duży atak, to bardziej idzie to w stronę zerowego ujemnego affinity, jeśli ma ten atak mały, zerowy, w górę to affinity idzie. I teraz jeśli mamy minusowe affinity, to możemy oczywiście to wyciągnąć na plus za pomocą skilli, armorze czy dekoracji. Element i status. Tutaj mam status poison, tutaj mam element fire. I teraz jak działa, powiedzmy, element? W pierwszej kolejności wyjaśnimy element. To 0 nie istnieje, tego zera tu po prostu nie ma. I teraz 29 to jest damage teoretyczny, jaki zadaje fire attack przy wyprowadzaniu ataku. Ale każdy atak ma również elemental motion value, jak atak ma zwykłe motion value. Więc ten elemental motion value również się wylicza, więc jeśli tu mam 29, mnożę to przez jakiś procent używany przez elemental motion value i wychodzi mi damage dodatkowy, który zadaje do raw damage'u. Czyli jest ten raw damage, który zadaje, plus jeszcze elemental damage dodatkowo wyliczany z ataku, jaki wykonuje. I później to jeszcze idzie przez wiele innych czynników, jest mnożone, o których również później powiem. A jak działa status? Status działa troszeczkę inaczej, ponieważ statusy działają na tej zasadzie, że jeśli walczymy z potworem, to on ma nad sobą taki niewidzialny pasek, którego my nie widzimy i musimy ten pasek naładować, żeby status się zapełnił. Czyli jeśli naładujemy do wartości paska, to ten status się nakłada, później on się resetuje, ten pasek, i kolejne nałożenie jest większe, czyli zamiast 100 musimy nałożyć na przykład 150, to się zwiększa o ileś tam. To są losowe liczby, ale przypuśćmy, że zwiększa się o 50, musimy napełnić 150, żeby status wywołać, później kolejne 50, czyli 200 i powiedzmy tak dochodzi do 300 i tu jest threshold, nie możemy więcej paska napełniać. Każdy potwór ma jakieś swoje odporności, swoje słabości na dany status, więc te thresholdy są zupełnie inne w stosunku do innych potworów. Tak działają statusy. Dobrze, i następnie mamy sharpness. Sharpness działa w ten sposób, że jest to mnożnik obrażeń i tutaj również raw damage, czyli ten atak ma inny mnożnik i elemental damage też ma inny mnożnik. I tutaj wstawię tabelkę, jak te mnożniki wyglądają. Tutaj mamy sloty na dekoracje, jak to działa. Możemy wkładać ofensywne dekoracje do broni i po prostu mam tutaj artiańskie bronie, które mają 3 sloty trzeciolevelowe. Jeśli chodzi o dekoracje, no to trójki możemy wkładać trzecie levele, drugie levele i pierwsze levele, w dwójki drugie levele, pierwsze levele i w jedynki jednolevelowe dekoracje. No i te sloty po prostu wypełniamy, aby build dopełnić. Defense bonus, na to to trzeba mieć po prostu wyjebane. Nikt na to nie zwraca uwagi. To działa podobnie jak w przypadku Affinity i Attack Damage'u. To jest po prostu defense bonus, to jest jakaś rekompensata za słabszą statystykę gdzieś w tym obrębie, tak? Także na defense bonus tutaj nie zwracamy uwagi. I na przykład ta broń tutaj ma jeszcze equipment skill. To jest po prostu artiańskie bronie nie mają equipment skillu, ale mają więcej slotów na dekoracje, tych większych. A na przykład tutaj bronie z drzewka normalnego mają jakieś wbudowane swoje skille i mają mniej po prostu slotów na te dekoracje. Jeszcze w ramach takiej informacji powiem, jakie mamy statusy, jakie efekty wywołują i jakie mamy elementy. No jeśli chodzi o elementy, tutaj one po prostu zadają dodatkowe obrażenia w zależności od tego, jakie odporności ma potwór. I elementy mamy ognisty, Wodny, lodowy, piorunujący oraz smoczy. Jeśli chodzi o statusy: Poison, czyli po prostu wywołujemy truciznę, która zadaje obrażenia, Blast, jest to po prostu wybuch w obrębie tam jakiejś części ciała potwora, Sleep, czyli możemy uśpić potwora, oraz Paraliż, czyli jesteśmy w stanie sparaliżować potwora. Jeszcze w ramach dopowiedzenia, element nie może krytować, chyba że kupowany mamy specjalny skill, który pozwala zadawać dodatkowe obrażenia, kiedy krytujemy z tego elementu, więc to działa troszeczkę jak właśnie kryt. Również trzeba zaznaczyć, że KO damage i mounting damage działa jak statusy, czyli jest niewidzialny pasek, który napełniamy. A czym jest KO damage i mounting damage? KO damage jest to po prostu uderzenia w głowie obuchem, czyli hammer, hunting horn, jakieś uderzenia tarczą z różnych broni nabijają ten KO damage, jeśli trafiamy w głowę. I kiedy nabijemy ten KO damage, potwór słania się na nogi, leży, możemy go obijać. A jak działa mounting damage? Mounting damage to jest to damage, który wykonujemy z wyskoku, z mounta, czy z jakiegoś podwyższenia, czy cokolwiek. I również nabijamy ten niewidzialny pasek, później on się resetuje, zwiększa się. No i wiadomo, po wskoczeniu na potwora tam możemy różnego rodzaju ataki wykonywać. I teraz przejdziemy do słabości potworów. Tutaj jestem w Large Monster Field Guide i możemy tutaj sobie obczaić słabości potworów. Wchodząc w danego potwora, możemy przejść do jego słabości i tutaj typ broni, jaki mamy, czyli cięte, obuchowe, dystansowe. Tutaj różne słabości na różne części ciała, głowa, torso, left wing, right wing, ogon, czy prawa, czy lewa noga. Tutaj są słabości od obrażeń, jaka nasza broń zadaje, oraz na elementy. Jeśli element jest totalnie wykluczony z iksikiem, to nie zadajemy dodatkowych obrażeń, które nasza broń by zadawała. I tutaj w zależności od ilości gwiazdek jest inny przelicznik na obrażenia, tak samo jak tutaj w tym przypadku. Ale trzeba wiedzieć, że pod tymi gwiazdkami są jakieś wartości i po prostu to jest tak samo jak motion value ludzie powyliczali, jakie mają bronie motion value, tak samo potwory mają jakieś wartości pod tymi gwiazdkami, jakieś przeliczniki, procenty i tutaj również warto zaznaczyć, że te thresholdy, o których mówiłem, te zwiększające się paski, tutaj też w zależności od odporności potwora te paski są większe lub mniejsze. Pod tymi gwiazdkami oczywiście są jakieś wartości, one się różnią od tego, jakiego potwora bijemy. Także no, na to się zwraca uwagę przy buildowaniu, przy wykręcaniu cyferek.
A teraz jak wygląda ostateczne działanie w zadawaniu damage'a? Tak jak wcześniej mówiłem, jest raw damage plus ten elemental damage, czyli te damage się ze sobą łączą, podają jeden ostateczny numerek, ale one jakby mają osobne przeliczniki w zależności od słabości potwora, czyli tego hit zone'u potwora. Teraz przedstawię, jak wygląda to działanie. Działanie wygląda tak, że mamy ten total attack, o którym mówiłem, pokazywałem wcześniej. To mnożymy razy motion value, czyli procent zadawanych obrażeń z danego ataku broni, razy sharpness level, czyli ten damage, ten mnożnik sharpnessa. Jeśli wliczamy kryta, no to razy ten kryt. I teraz, jeśli mamy jakieś skille, które wpływają na zadawane obrażenia od jakichś poszczególnych ataków, przypuśćmy jak w przypadku Switch Axe'a, kiedy mamy Rapid Morpha, te morfujące ataki, zmieniające naszą broń ataki zadają plus 30% obrażeń, to razy to, czyli razy ten skill, który te obrażenia modyfikuje, i ostateczne przemnożenie jest razy Rough Hit Zone, czyli te gwiazdki, które są w tym Large Field Guide, tam te wartości są pod tymi gwiazdkami i to jest ten ostateczny mnożnik i po przemnożeniu tego jesteśmy w stanie sobie ładnie wyliczyć ten damage, raw damage, który zadamy z ataku. I również możemy wyliczyć sobie elemental damage w taki sam sposób, czyli mamy total elementarny damage i total elemental damage razy elemental motion value broni, czyli każdy atak ma swój elemental motion value, czyli mnożymy razy to, razy sharpness level, który jest inny w przypadku elementarnego damage'u, razy ten skill, o którym wcześniej wspominałem, czyli critical element, jeśli go mamy założonego w naszej zbroi, razy oczywiście armor skill, czyli tak jak w przypadku morfujących broni, ten morfujący atak, razy elemental hit zone value. Jeśli mam na przykład broń ognistą, no to odporności z field guide'u podkładamy te wartości tych odporności tego potwora na dany atak, na daną część ciała i wychodzi nam, jaki elementarny damage zadamy. Jeśli mamy tą broń elementarną, to dodajemy dwie te wartości, wychodzi nam, jaki damage zada nasz atak, który wyliczamy. Oczywiście to wszystko, te wyliczenia są dla totalnych pojebów, dla tych speedrunnerów, którzy min-maxują wszystko, a ja tylko to mówię informacyjnie. Jeśli gracie sobie, żeby grać, to nie ma sensu sobie tym zaplątać głowy. Grajcie sobie tym, co po prostu sprawia wam radość. Nie musicie aż tak przywiązywać uwagi do tego, czy macie ognistą broń na ognistego potwora, bo i tak go zabijecie, nawet jeśli będzie miał odporności na te ogniste ataki, ale warto jednak wiedzieć, że są takie zależności, gdzie no czasami warto stwierdzić, że wezmę sobie inną broń, inny rodzaj damage'u na danego potwora. Ale to bardziej tak w late game, jak sobie już podblokowujecie jakieś bronie, jakieś materiały, żeby sobie się pobawić.
Dobra, ale jak wygląda buildowanie ostatecznie w tej grze? Weźmiemy sobie tu jakiś buildzik, pyk i jak to wszystko wygląda. Wygląda to tak, że każdy armor piece ma jakiś skill w sobie. Jak widzimy tutaj są skille, mają różnego rodzaju dekosloty. Dobieramy tak armory, aby zawierały w sobie te skille, które nas interesują, te główne skille, które nas interesują i później ewentualnie dopychamy to dekoracjami te skille, których nie mamy, a które chcemy mieć. Również charmy mają te skille, budując sobie jakiegoś charma, również dopychamy ten build. Na tym to polega, żeby sobie dobrać odpowiednie armory z różnego rodzaju potworów, aby sobie fajnie ten buildzik zapełnić i dopchać to dekoslotami. Oczywiście są jeszcze takie rzeczy jak set bonus skille, aczkolwiek jest to rzadko grywalne, bardziej na to się nie zwraca uwagi, tylko to jest czasami wyjdzie jako dodatek. Później opowiem o buildzie, który wykorzystuje właśnie ten jakiś set bonus skill, ale no to za chwilę to przedstawię. Aczkolwiek na to najczęściej się nie zwraca uwagi, nie builduje się wokół tego, tylko właśnie się builduje wokół poszczególnych skilli, których potrzebujemy do naszego buildu, w zależności od tego, czy jest to elementarny build, czy raw damage build, czy jakiś status build. Jakie są skille najpopularniejsze, jakie są fajne skille popularne pod różnego rodzaju buildy? Jeśli chodzi o główne skille pod raw build, to jest to Agigator. Najczęściej się wokół tego builduje, gdzie dodaje nam to atak i kryta, jeśli potwór jest zdenerwowany, jest zenrage'owany. Równie popularny skill Weakness Exploit, dodatkowy kryt i to bardzo dużo kryta w weak pointy potwora oraz rany potwora, tak? Czyli tutaj bardzo dużo kryta dostajemy za free tak naprawdę, jeśli trafiamy w te słabe punkty. Tutaj bardziej taki skill pod raw damage, ale również pod elementarny damage, czyli burst. Jeśli atakujemy potwora, dostajemy buffika, jeśli nie dajemy się trafiać, który zwiększa nam atak, damage oraz elementarny damage. To są takie główne skille, wokół których teraz toczy się gra, z tego co zauważyłem. Wokół tego się po prostu buildujemy, ale jest również Foray, który działa bardziej pod statusy, Poison i Paralyze, ale nie za bardzo jest to grywalne, ponieważ tylko kiedy jest ten Poison i Paraliż, my dostajemy 15 ataku i 20 affinity. No są to fajne liczby, ale to jest dosyć rzadko aktywowane są te statusy. Lepiej grać tutaj jakiegoś agigatora. To są bardziej takie skille ofensywne, które gramy w armory. Jeśli chodzi o bardziej defensywne skille, no to mamy Divine Blessing, za którym ja nie przypadam, ponieważ jest to losowa redukcja damage'a, jeśli potwór nas trafi. Znaczy ta losowość ma jakiś tam procent, ale dosyć często to siada, nie lubię tego, ponieważ jestem nagradzany za to, że dostałem damage. Również Counter Strike też nagradza mnie za to, że dostałem damage, buffując mój damage. Też nie lubię tego skilla, ponieważ jeśli jesteśmy knocked back, czyli potwór nas trafi, dostajemy attack boost. Bez sensu według mnie, jesteśmy nagradzani za to, że dostajemy damage.
Jeśli chodzi o takie fajniejsze skille defensywne, które ja lubię, to jest Evade Extender, wydłuża długość skoku. To bardziej z grania Switch Axem, ponieważ Switch Axe w Worldzie był mało mobilny, znacznie mniej niż tutaj i to bardzo fajną opcję defensywną dawało. Evade Widow, który wydłuża kratki nieśmiertelności, też jest fajną sprawą. Jeśli natomiast chodzi o jakieś bronie, które używają staminy, no to tutaj mamy Constitution, które zmniejsza ten stamina usage. To bardziej na jakieś dual blady czy łuk są te skille fajnie używane. Aczkolwiek są jeszcze bardziej takie skille typu Airplaxy, które kiedy potwór ryczy, nas nie paraliżuje. Ja również lubię skill taki jak Speed Eating. To jest bardziej skill pierwszolevelowy. Tutaj wkładamy sobie go w jedyneczkę slota i zwiększa nam to szybkość jedzenia, picia potek. Bardzo fajna opcja, jeśli dostajemy dużo na łeb. Oczywiście są jeszcze buildy typowo supportowe, aczkolwiek ja nigdy support buildem nie grałem, więc tutaj się na temat skilli pod support buildy nie będę wypowiadał. Jeśli chodzi o jakieś skille z resami, water resami czy czymkolwiek innym, się tego za bardzo nie gra. Tutaj najbardziej chodzi o to, żeby jak najwięcej damage'u w buildzie posiadać, aczkolwiek ja uważam, że jest za dużo damage'u w tej grze niestety. Jeśli chodzi o bronię, no to jeśli gramy artiańskie bronie, mamy trzy sloty trójki. Jeśli gramy bronię ze zwykłego drzewka, to mamy przypisane tutaj jakiś affinity, jakiś atak, jakiś element, sharpness oraz skille, które ta broń ma. Dlatego ja wolę te artiańskie, które sami wykuwamy, sami sobie składamy, czy chcemy mieć więcej damage'u, więcej affinity, ile chcemy mieć elementu. No sharpness nie mamy wpływu i mamy trzy jeszcze do tego miejsca na skille, które sami wybieramy. Także te artiańskie bronie są dla mnie fajniejsze i do tego możemy je pięciokrotnie ulepszyć. Aczkolwiek to ulepszenie jest totalnie losowe, co nam siądzie, czy crit, czy damage, czy sharpness, czy elemental damage, ale pięciokrotnie taki losowy upgrade dostajemy, także to jest bardzo fajna opcja. A jakie skille na bronie są? Tutaj totalnie zależy od broni, ponieważ niektóre bronie mają takie specyficzne skille pod daną broń, jak Rapid Morph pod Switch Axe i Charge Blade, przyspiesza to zmienianie broni z jednej na drugą, w sensie switchowania jednej formy w drugą i jeszcze dodaje dodatkowy damage, to zadaje. To jest taka specyficzna broń pod te morfujące bronie. Tutaj mamy jakieś artillery, które działa pod Charge Blade i Gunlance, zwiększa damage tych łusek Gunlance'a czy fiolek Charge Blade'a. Horn Maestro pod Hunting Horn, gardy pod różnego rodzaju bronie z tarczami. Jakieś specyficzne skille tutaj również są pod łuk, gdzie na przykład zwiększamy damage zadawany z danych ataków łuku, czy różnego rodzaju skille pod bowguny, również one mają jakieś specyficzne skille pod siebie.
Także tutaj w zależności od broni, w zależności czy coś potrzebujemy na danej broni, wkładamy sobie te miejsce, a jeśli jakaś broń nie potrzebuje czegoś specjalnie, no to tutaj sobie to uzupełniamy jakimś attack boostem, critical boostem, critical eye'em czy critical elementem, jeśli gramy pod element. Jeśli gramy pod element, no to również możemy sobie zapakować jakiś water attack, thunder attack, w zależności od tego, pod co gramy, pod jaki element gramy. Jeśli mamy mało ostrości, a nasza broń ją zżera, Razor Sharp, który zmniejsza to zużycie tej ostrości. Mamy 50% szans na niestracenie tej ostrości podczas ataku. Także no tutaj totalnie zależy od tego, jaką broń gramy. Także tak wygląda building i jeśli chodzi o ten build, o którym mówiłem, to jest to build pod Gore Magale, gdzie używamy sobie tego set bonus skilla. Jest to fajna opcja pod elementarne buildy, już tłumaczę dlaczego. Tutaj głównie chodzi o to, że Gore Magala nabija nam frenzy. Jeśli potwór nas trafia, to to frenzy jest nabijane i w pewnym momencie my dostajemy debuff. Chyba zwiększający damage, który dostajemy, i chyba zmniejszający atak, albo tego ataku nam nie zmniejsza, nie pamiętam. Ale bardziej tu chodzi o to, że również możemy zbić to frenzy, jeśli nie dostajemy ataków, a my atakujemy i zbijamy to frenzy wtedy. Ale ten set nakłada nam to frenzy samo z siebie i możemy je zbić, a kiedy je zbijemy, dostajemy attack power. Do tego dogrywamy skille z tego setu, czyli antywirus, dostajemy kryta, jeśli zbijemy to frenzy, i Coalescence, który zwiększa nam elemental damage i status build-up, kiedy zbijemy jakikolwiek status. Czyli ten build się totalnie opiera na tym frenzy, na zbijaniu tego frenzy i wtedy dostajemy fajne bonusy. Także to jest ten przypadek, kiedy na przykład gramy pod jakiś set bonus, tak? Rzadko się to zdarza, aczkolwiek jeśli set bonus jest jakiś fajny, wokół niego da się zagrać, to jak najbardziej jest to fajny buildzik do przetestowania. Również mamy dostęp do mantli, które również można uwzględnić do buildu, do tego, jaką bronią gramy. Ten mantel jest totalnie OP na ten moment, będzie nerfiony w pierwszym title update'cie. On zwiększa nam damage i kryta, ale zmniejsza nam HP, aczkolwiek zmniejszanie tego HP nie jest na tyle duże, żeby to było jakkolwiek ryzykowne, po prostu bardzo duży damage boost, ale będzie nerfiony, reszta będzie buffowana. To nam po prostu daje więcej klatek nieśmiertelności i lepszy dodge, to nas leczy, a to pozwala nam na to, że potwór nas nie przesunie, nie zestunuje. Chyba że to jest kurewsko ciężki atak, to wtedy dostaniemy ten powalenie. Aczkolwiek większość ataków to blokuje nas, potwór nie jest w stanie nas przesunąć. No i co? No i to tyle, jeśli chodzi o to buildowanie w Monster Hunterze. Głównie chodzi o to, że numerki się zmieniają, jakiś sposób zadawania damage'a, raw damage czy elementarny damage.
Różne ataki mają różne przeliczniki na właśnie element, czy na raw damage, czy na nakładanie statusu, więc wtedy bardziej zmiana naszego gameplayu polega na tym, że bardziej staramy się wykorzystywać te ruchy, które nakładają dany rodzaj damage. Także na tym MonsterHunter polega, na tym polega buildowanie. Bardziej tutaj w Monster Hunterze i tak chodzi o to, żeby zadawać jak największe numerki, a skill pochodzi z obycia z naszą bronią. A jeszcze tak w ramach powiedzenia, jeśli chodzi o defensywę przy dobieraniu armora, resisty, no to każdy ma w dupie. Tak naprawdę tu chodzi głównie o skille, tu wszystko się rozchodzi o skille w armorach. Także na to się totalnie nie patrzy. No dobra, to by było na tyle, także mam nadzieję, że się podobało. Nara!